Cześć! Dzisiaj skojarzyła mi się z tekstem Ewangelii taka piękna piosenka Let It Be. Dlaczego? Dlatego, że trochę i o tym właśnie w tej Ewangelii jest. Mówi o takiej potrzebie wycofania się i zostawienia miejsca dla działania Boga w tych zwłaszcza rzeczach, sprawach, których tak bardzo chcielibyśmy zostawić nasz ślad. Tak w najbardziej oczywisty sposób dokonuje się tak, gdy rodzice dają życie dziecku, przecież tam zostaje ich gen, geny. Coś bardzo ważnego, ale także tyle serca, tyle uczucia, tego wszystkiego. I mogą właściwie tak bardzo chcieć, żeby zapewnić sobie życie poprzez te dzieci, że ja będę żył w nich, ja będę żyła w nich. A jednak, jednak ta Ewangelia uczy nas do takiego zrozumienia, że owszem, mamy to szczęście, to radość współtworzyć, ale nie, to nie nasza zasługa. To Bóg ma najwięcej tutaj do działania. To się wyraża w tym słowie, że Bóg był, Jego ręka spoczywała na Janie. W tamtej tradycji ludzie chcieli dać wyraz temu, że żyją w tych dzieciach poprzez dawanie swojego imienia, zwłaszcza imienia ojca, albo mogło być to imię matki. W przypadku Jana nie. W przypadku Jana dostrzegli rodzice, że to nie ich zasługa, nie mają tutaj zasługi, nie mają niczego, że mają się właśnie wycofać i dać miejsce do działania Boga. I tak też zrobili, właśnie dając to imię. I mi się wydaje, że ta Ewangelia mówi nie tylko o dzieciach, mówi także o wielu naszych sprawach, o relacjach. To może być ważne relacje, które budujemy, których przyjmujemy nawet odpowiedzialność, których byśmy chcieli zostawić siebie trochę, jak ten mistrz, uczeń, jak nauczyciel, uczeń, jak cokolwiek. Zostawić siebie i żyć w tym, w tych ludziach, w tych relacjach dalej. W tych sprawach, których projektach, książkach, w tym wszystkim, co tworzymy, wierszach, relacjach. A Jezus mówi nam tak, nie mówi przez tą Ewangelię. Wystarczy, że ja tam będę, bo gdy ja tam będę, ja będę prowadził tą rzecz, to nawet jakby ci się wydawało, że ciebie nie ma, to będziesz, ale przeze mnie. Bo gdy ja będę w tych rzeczach, które spłodzisz, czy materialnie, fizycznie, czy duchowo, to mając w nim udział, my w nich też żyjemy.
Czyli ta Ewangelia to trochę jak let it be. Daj rzeczom, które współtworzysz, tworzysz, przyjąć taką formę, jaką będą przyjmowały i ufać, że o ile będzie w nich Bóg, a będzie, ty i ty będziesz. Tak to dzisiaj zrozumiałam. Cześć.